Witam wszystkich, mam na imię Mikołaj, jestem psim behawiorystą z Gdyni i w tym filmie pokażę Wam, jak nauczyć swojego psa wskakiwania i zeskakiwania z jakiegoś obiektu. Zapraszam na film. Wskakiwanie i zeskakiwanie nie jest to oczywiście bardzo trudna sztuczka do nauki, ale bardzo fajna mimo to, żeby poprawić kondycję psa, zwłaszcza jak na przykład chcemy mu postawić takie kryterium jak wskakiwanie na bardzo mały obiekt, albo żeby wskakiwał bardzo wysoko. Oczywiście będzie to fajne na rozwój tych tylnych mięśni, które zawsze się przydadzą psu po prostu w ulepszaniu swojej kondycji fizycznej. Do kroku pierwszego oczywiście będzie nam potrzebny jakiś obiekt. W zależności od tego, jakiego macie psa, czy dużego, czy małego, dobieracie sobie obiekt odpowiedni, jeżeli chodzi o rozmiar, o wysokość i żeby był odpowiednio właśnie, miał odpowiednią nawierzchnię, żeby nie była też śliska, jak pies będzie wskakiwał, to żeby miał pewność siebie, że jak skoczy, to po prostu wyląduje na tym obiekcie, a nie gdzieś na niego spadnie. Proponuję, żebyście sobie też znaleźli taki murek, który pies będzie widział, że nie może po prostu obiec, bo będziemy łowić pieska w ten sposób, że smakołykiem go będziemy naprowadzać na siebie i chcemy, żeby wskoczył powiedzmy w naszą stronę. Ok, będzie to polegało na tym, że pokazuję psu, że mam nagrody, smakołyki i tak dalej. Widzicie, że ona już jest bardzo zainteresowana. Chcę stanąć w miejscu i pokazywać mu tylko jeden gest, który będzie oznaczał skocz na ten obiekt, tak? I oczywiście jestem po drugiej stronie, więc łowimy pieska. Yes! Jak piesek skoczy, markujemy i nagroda oczywiście. I oczywiście z początku musi być bardzo małe kryterium dla psa, żeby nabrał tej pewności siebie, że może po prostu skakać na jakiś obiekt w naszym kierunku, albo jak go o to poprosimy. Yes! Super pies. Marker, nagroda oczywiście. Powtarzamy sobie to kilka razy. Oczywiście jak mamy pieska, który nie chce skoczyć, kombinuje, no możemy go troszeczkę bardziej zachęcić do siebie. Yes! Mową ciała oczywiście. Pokazujemy, że jesteśmy bardzo tacy zapraszający. I dobrze by było, żeby później troszeczkę jeszcze nakarmić pieska, jak już sobie stoi na obiekcie, żeby wiedział, że opłaca mu się po prostu na nim stać, nie od razu schodzić, nie uciekać, tak? Tylko stoisz tutaj, po sygnale oczywiście, po geście i jest fajnie. Kiedy pies już fajnie wskakuje na sam gest, można do tego gestu oczywiście dodać hasło werbalne, tak? Czyli u nas jest to get up, czyli wejdź po prostu na obiekt i wygląda to oczywiście w ten sposób. Get up! Yes! Super piesek. Oczywiście jak piesek już ładnie wskakuje, jak jesteście za obiektem, możecie sobie spróbować stanąć obok obiektu albo przed obiektem, pokazać mu gest. Remi. Get on? Yes! Możecie dać właśnie hasło werbalne przy okazji, marknąć i nagroda. Co ja sobie jeszcze osobiście lubię robić, kiedy pies już dobrze zna hasło werbalne, lubię go nauczyć wskakiwania na palec.
I to się przydaje, kiedy na przykład oddalamy się właśnie od obiektu i chcę wskazać palcem psu, że chcę, żeby skoczył akurat na ten obiekt, tak? Wskażę jej palcem, powiem jej, żeby skoczyła i ona będzie po prostu szukać obiektu, na który ja wskazuję. Get on? Yes! Super. I oczywiście możecie sobie zwiększać w ten sposób kryteria, żeby pies w środowisku szukał jakiegoś obiektu, na który po prostu może skoczyć, na który wy wskazujecie i on się po prostu będzie domyślał sam, że o to wam chodzi. Dobra, skoro pies już umie wskakiwać i stoi sobie na obiekcie, chcemy go nauczyć, żeby zeskakiwał. I oczywiście to się później przyda, jak na przykład piesek sobie wskakuje na ludzi, na kanapy, to chcemy, żeby po prostu na gest albo też na hasło zeskakiwał z jakiegoś obiektu. Oczywiście znowu prezentujemy smakołyk, prezentujemy gest psu. Możemy smakołyka wziąć właściwie nawet w drugą rękę, zaprezentować mu gest. Yes! Jak piesek zeskoczy, marker, nagroda. Super pies. Powtarzamy sobie kilka razy. Get on? Yes! Super pies. Get on? Oczywiście z początku, jak pies nie chce zeskakiwać, możecie go próbować właśnie smakołykiem przeciągnąć ręką. Yes! Super! Marknąć i nagrodę. Oczywiście później nie chcecie robić takiego zamachu tą ręką, tylko chcecie po prostu zrobić mały geścik, tak? Czyli możemy sobie próbować właśnie zmniejszać ten gest, żeby był coraz skromniejszy. Remi? Yes! Super pies. I oprócz gestu oczywiście możecie sobie dodać do tego hasło werbalne. Get off? Super pies. Get on? Remi? Get on? Get off? Yes! Yes! Super piesek. Oczywiście widzicie, że też ja troszeczkę jej podpowiadam mową ciała, tak, że oddalam się troszkę od obiektu i pokazuję jeszcze jej gestem. Yes! Oczywiście możemy sobie też spróbować później na samo hasło werbalne. Get on? Get off? Yes! Marker nagroda. I chcecie, żeby pies indywidualnie też po prostu podążał za gestem, za hasłem werbalnym, może też za tym, jak się oddalacie od obiektu. Możecie sobie mieć oczywiście do tego jakieś hasło zwalniające. Tudzież hasłem zwalniającym tak właściwie może być po prostu get off. Także widzicie na gołe oko pewnie, że żadnej filozofii do nauki tych zachowań nie ma. Aczkolwiek jeżeli chcecie, żeby pies was troszeczkę przy tym jeszcze myślał, żeby fajnie się z nim po prostu też pracowało, żeby on miał z tego radochę, żeby to była też troszeczkę jako zabawa. Możecie sobie zwiększać kryteria. Może być też taka sytuacja, że uczycie właśnie psa wskakiwania i zeskakiwania na kanapę i co on sobie stwierdzi, że woli już sobie skoczyć i zostać, nie chce po prostu zeskakiwać z tej kanapy, tak? I do tego sobie użyjemy większy motywator, tak? Czyli dla Remisi akurat w tym przypadku jej większym motywatorem będzie zabawka, tak? Więc pierw możemy jej pokazać, Gieron, że za wskakiwanie samo dostanie smakołyka, super piesek. Ale jak zeskoczy, to dostanie zabawkę, tak? Tylko chcemy, żeby nie rzucała się na tą zabawkę, wiadomo, bo już patrzy, tak? I już no, chce na pewno może wyrwać po prostu z tego. Tylko chcemy, żeby pies na spokojnie zeskakiwał, tak? Nie może być tak po prostu, że pies sobie stoi na obiekcie, który no różnie bywa, tak? Może być powiedzmy krzywy, może być niestabilny, może być śliski, tak? Chcemy, żeby spokojnie sobie zeskoczył i dopiero wtedy dostanie nagrodę, tak? Remi, get off. Yes! I dopiero wtedy, <laughs> spadło mi, dostaje zabawkę, tak? I pies się przez taką troszeczkę sekwencję uczy, że fajnie jest wskakiwać, ale jeszcze fajniej jest zeskakiwać. I oczywiście jak już wasz pies ogarnia koncepcję tych haseł, wskocz i zeskocz, możecie sobie zwiększać kryteria poprzez właśnie wskakiwanie, jak wcześniej wspomniane, na wyższe obiekty, coraz wyższe. Oczywiście stopniowo sobie podnosimy kryterium, tak żeby pies był przy tym oczywiście komfortowy, żeby miał tą pewność siebie. Możecie czasem właśnie zobaczyć, że jak pies patrzy na zbyt wysoki obiekt, po prostu to tak nie jest pewny po prostu, czy skoczyć, czy nie, czy spadnie, czy tak dalej, więc dbajcie o to, żeby pies był przy tym też komfortowy, żeby miał tą pewność siebie, żeby oczywiście mu się nic nie stało. Inne kryterium, pod które oczywiście możecie pracować, to jest zmniejszanie powierzchni obiektu, na który chcecie, żeby pies wskoczył, tak? Czyli pies skakuje na coś bardzo dużego, jak na przykład właśnie kłoda, kanapa, stolik, jakiś murek też. Po czym właśnie chcecie zmniejszać po prostu, żeby to były jeszcze mniejsze obiekty, aż w końcu będzie na przykład takie kryterium dacie mu, że skoczy sobie po prostu na jakiś mały słupek.
Okay, get off. Go.
Kolejne kryterium, na które możecie sobie oczywiście pracować, to wskakiwanie na jakieś nierówne obiekty, które są pod kątem, które na przykład mają jakieś wgłębienie, jakąś wypukłość. I oczywiście utrwalamy to zachowanie. Pierw w domu, żeby piesek może sobie skakiwał, żeby było mniej rozproszeń.
Can you get on?
Dopiero później na przykład sobie idziemy na dwór, chcemy, żeby piesek skakiwał, mimo iż no, jest dużo rozproszeń.
Okay, get off.
I oczywiście chcecie utrwalić to zachowanie, tak żeby pies wskakiwał, kiedy o to poprosicie, kiedy wskażecie na jakąś odpowiednią rzecz, na obiekt, który pies no, może da radę skoczyć.
Get on. Get on.
Oczywiście wszystkie te kryteria będą fajne dla psa, bo będą mu poprawiały kondycję fizyczną, pies będzie się oczywiście przy tym fajniej bawił, no i pracujecie ze swoim psem, także pogłębiacie swoją więź między psem a człowiekiem. Także człowiek może być obiektem, który jest niestabilny, nierówny. Jak piesek oczywiście wskakuje nam chociażby na plecy, no to musimy my też oczywiście trzymać ten balans. Pies musi się ogarnąć troszeczkę na tych mięśniach, na tej skórze, która nam cały czas lata. Jest to też podbudowanie właśnie tej głębszej więzi ze swoim pupilem. Oczywiście, jako że te zachowania to bardzo fajna zabawa, to łatwo się je utrwala i biorąc pod uwagę, że jest to bardzo wymagające zachowanie, takie wskakiwanie, zwłaszcza jak jest to bardzo wysoko albo pies musi balansować na bardzo małym obiekcie, to jest to też bardzo męczące dla psa, tak? Czyli no 10-15 minut i macie zmęczonego psa tak na dobrą sprawę. Jak ktoś nie ma właśnie czasu, może sobie iść na mały spacerek, na jakiś wyższy murek, który będzie wyzwaniem dla jego psa, próbować sobie wskoczyć parę razy i lecimy sobie dalej. Piesek będzie na pewno o wiele bardziej zmęczony. Jeżeli się Wam film i metoda podobały, to oczywiście łapki w górę. Subskrybujcie, żeby widzieć, kiedy wstawiam nowe filmy. A my Wam życzymy powodzenia, dobrej zabawy i widzimy się w następnym.